Donald Tusk przeszedł drogę od ulicznego buntownika z Gdańska do unijnego potentata, ale jego kariera to pasmo wzlotów i spektakularnych upadków zaufania milionów Polaków, od euforii dwa tysiące siódmego roku po dzisiejsze sondaże na dnie i protesty na ulicach. Filmu zgłębia jego historię krok po kroku, z anegdotami, szczegółami afer i analizami. Pamiętasz euforię dwa tysiące siódmego roku? Tłumy skandują, Donald, Donald, P O miażdży PiS, a Tusk obiecuje Polskę jak z marzeń, tanie paliwo, niskie podatki, miliardy z Brukseli, koniec afer i ciepłą wodę w kranie. Staje się ikoną, maratończykiem narodu. Fast forward do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sondaże C B O S pokazują zaufanie poniżej trzydziestu procent, Twitter zalany memami, Tusk kłamał, strajki wszędzie, paliwo po siedem złotych. Jak bohater stał się antybohaterem? W tym filmie rozłożymy jego karierę na czynniki pierwsze, od Solidarności po turbokompromitację. Zostań do końca, poznasz siedem momentów, które złamały jego wizerunek, z archiwalnymi nagraniami i paragony w ręku. To nie sucha historia, to polityczny thriller. Donald Franciszek Tusk rodzi się dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Gdańsku, w skromnej rodzinie, ojciec mechanik w stoczni, matka kasjerka. Lata siedemdziesiątych to historia jak z filmu. Młody Donald kibicuje Lechowi Wałęsie, gra w piłkę, czyta zakazane książki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wybucha Solidarność, Tusk jest tam od pierwszego gwizdka, organizuje strajki w stoczni, drukuje ulotki. Ale uwaga, nie jest bez skazy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zostaje wybrany na wiceprzewodniczącego M K Z, ale po stanie wojennym idzie na kompromis, pracuje w magazynach, unika aresztu. Lata osiemdziesiątych to jego kuźnia charakteru, ukrywa się, buduje sieć kontaktów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zakłada Kongres Liberalno-Demokratyczny z Kuroniem i Geremkiem, wizja, Polska jako liberalna oaza w postkomunistycznym chaosie. Ale K L D dostaje dwa i sześć dziesiątych procent w wyborach, klapa. Tusk nie pęka, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pomaga założyć Unię Wolności, potem P O w dwa tysiące pierwszym roku. To tu rodzi się hasło ciepłej wody, obietnica normalności dla zmęczonych aferami Polaków. dwa tysiące piąty, P O przegrywa z PiS o włos, Tusk płacze na wizji, motywacja na maksa. dwa tysiące siódmy, miażdżące zwycięstwo czterdzieści jeden i pięć dziesiątych procent głosów. Jako premier unika recesji dwa tysiące ósmy Polska jedyny kraj U E z wzrostem P K B. Bezrobocie z siedemnastu procent spada do siedmiu procent, autostrad buduje się tysiąc pięćset kilometrów.
Tusk gra Everymana, biega maratony, jeździ rowerem, mówi, Polska awansuje. Ale rysy? Podwyżka V A T w dwa tysiące jedenastym roku z dwudziestu dwóch procent na dwadzieścia trzy procent, wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat w dwa tysiące dwunastym rok, protesty milionów, zwłaszcza kobiet. To nie ja, to koniunktura, tłumaczy. Smoleńsk dwa tysiące dziesięć do dziewięćdziesiąt sześć ofiar, Tusk unika konfrontacji z Putinem, oddaje wrak, prawica krzyczy, zdrada. Archiwalne nagrania, Tusk ściska dłoń Putina, tłumy w Smoleńsku. Zaufanie wciąż wysokie, ale pod spodem buzuje gniew. dwa tysiące jedenasty, P O wygrywa reelekcję, ale słabiej. Tusk unika ryzyka, w dwa tysiące czternastym roku rzuca Polskę, by zostać szefem Rady Europejskiej, pensja sześćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, immunitet. Dla wielu to ucieczka, zostawił Kopaczową na pożarcie PiS. W Brukseli blokuje Brexit, negocjuje z Merkel, rośnie jako eurokrata. Ale w Polsce? P O traci władzę w dwa tysiące piętnastym, Duda i PiS triumfują. Tusk wraca w dwa tysiące siedemnastym roku jako europoseł, potem przewodniczący E P L. Obiecuje, wrócę i wygram z PiS. Polacy czują się porzuceni, zbudował imperium w U E na naszych podatkach. Anegdota, w dwa tysiące dziewiętnastym roku wizyta w Polsce, tłumy hołdują, ale sondaże ko słabe. Pandemia dwa tysiące dwudziesty, Tusk krytykuje PiS z Brukseli, rośnie w siłę opozycji. Październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, koalicja Ko Trzecia Droga Lewica wygrywa, Tusk premierem. Euforia, sto konkretów na sto dni, tanie paliwo pięć złotych i osiemnaście groszy, L, P I T zero procent dla młodych, kto ukradł, ten odda, K P O miliardy, koniec nepotyzmu. Parady, konfetti, Tusk, PiS skończony. Ale pęka bańka miesiąc po miesiącu. Paliwo skacze do siedmiu złotych i dwudziestu groszy, Mentzen paragony na X, memy, Tusk tankuje luksus. Inflacja piętnaście procent, emerytury bez szesnaście tki obiecanej. K P O, blokada przez praworządność, zero złotówek. Afery, respiratory Morawieckiego rozliczają? Nie, prokuratura Żurka przegrywa z Ziobrą, akty słabe, Twitter drwi, farsa. Nepotyzm, synowie w spółkach, żona w radach. Strajki, nauczyciele, lekarze, górnicy, ulice pełne. Paliwo, obietnica pięciu złotych, dziś sześć i osiemdziesiąt setnych paragony z Orlenu, grafiki porównawcze.
Tusk pochwalił się, że wreszcie mamy sukces. Udało się, mamy benzynę po pięć dziewiętnaście. Tylko problem w tym, że nie mamy.
Emerytury, reformy bolą, minimalna dwa tysiące złotych nie wystarcza. Media, T V P wyłączona, ale T V N ostro krytykuje Tuska. Ziobro vs Żurek, minister rozliczeń sam skompromitowany, akta niechlujne, brak dowodów, X, Żurek zrobił Ziobrze kampanię. Bodnar blokuje T K, Sikorski tweetuje gafy. Sondaże, z pięćdziesięciu pięciu procent w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do dwudziestu ośmiu procent w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Do Czechy budują C P K zamiast nas. Ludzie piszą, obiecał raj, dał piekło drożyzny. Tusk zawiódł przez hipokryzję, obiecywał skromność, buduje pałace, praworządność, a niszczy T K, antypis, a kopiuje stołkowość. Z buntownika stał się establishmentem. PiS rośnie w sondażach, Hołownia i Mentzen kradną głosy. Lekcja, słowa bez czynów to balon. Historia Tuska, od Gdańska do Brukseli i z powrotem, ale Polska mu nie wybaczyła. Teraz wy, podzielcie się historiami. Pamiętacie podwyżkę emerytalną dwa tysiące dwunasty? Ja tak, moja ciotka protestowała. A wy? Paliwo pięć złotych, kto tankował po siedem złotych i klął? Statystyki, siedemdziesiąt procent wyborców K O Z dwa tysiące dwudziestego trzeciego żałuje według sondaży anonimowych. Co robić Tuskowi? Zwolnić Żurka? Obniżyć podatki? Głosujcie w ankiecie, Tusk premier do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku? Tak, nie. To buduje dyskusję, algorytm YouTube to lubi. Dziękujemy.